W Krakowie niedawno przy ulicy Na Błonie wprowadzono ruch okrężny. I to jest właśnie rondo. Tu nie ma żadnego montażu, to jest rondo. To coś na środku to jest rondo. Do niedawna była tu jeszcze normalna ulica główna i ulica podporządkowana Na Błonie. A w tym momencie jest tu ruch okrężny. Nie wiem, jaki był w tym sens, bo ludzie, którzy jadą z naprzeciwka, kiedyś jechali na wprost, a teraz jadą, no właściwie nie wiadomo, jak jadą, bo oni, ciężko powiedzieć, żeby jechali po ruchu okrężnym, oni po prostu jadą bokiem. Nawet widać, gdzie kiedyś kończyła się główna ulica, kiedy nie było tej ulicy podporządkowanej. Ulica w ogóle w żaden sposób nie została zmodernizowana ani przystosowana do takiego ruchu i po prostu, no i widzicie, no i tak muszą jechać samochody. Po tamtej stronie drogi w ogóle wstawiono słupek, teraz jest za tym samochodem. Wstawiono słupek po to, żeby... No właściwie po co? Wstawiono po to, żeby wymusić ten ruch okrężny bardziej jeszcze. No i właśnie, o właśnie. I właśnie tak się dzieje cały czas. To znaczy ludzie nie wiedzą, jak mają tutaj jeździć. W większości się ludzie gubią na tym niby rondzie. Stają, trąbią na siebie i... No i nie wiadomo, kto ma wjechać, bo no właśnie, to jest rondo. Na tym rondzie maksymalnie mogą się znajdować dwa samochody po przeciwnych stronach tego ronda. Jaki jest tu kolwiek tego sens?
Słyszałeś gościa?
Nie wiem, co mówił gość. Natomiast, no,
Gość tak. Skurwysyn!
tak, od skurwysynów wyzywał nas?
<laughs> Ja tak słyszałem. Skurwysyn, ja pierdolę! I to takim głosem, naprawdę.
No to zajebiście. No w każdym bądź razie tak to wygląda i przypuszczam, że koszt produkcji takiego materiału, który leży na tym rondzie, plus koszt produkcji tego słupka, montaż tego i namalowanie tych dziwnych pasów, nie wiem w jakim celu, to prawdziwy koszt tego nie przekroczyłby pół tysiąca złotych. Natomiast można się łatwo domyślić, że taka inwestycja miasta w bezpieczeństwo, inwestycja władz naszego miasta w bezpieczeństwo mieszkańców tego miasta, no kosztowała na pewno około kilkudziesięciu tysięcy złotych. Ale no cóż, tak sobie można wymyślić, tak sobie można zrobić. Także mamy rondo, zajebiste rondo.